To są Chiny, codziennie krótki film z Chin. Znajdujemy się w bufecie na stacji benzynowej, gdzie za 18 zł można zjeść coś takiego. Tutaj mamy zupy, obrzydlistwo, nie polecam. Proszę, tutaj boczuś z orzeszkami, kapusta, boczuś z papryką, coś wspaniałego, polecam. Bakłażan, też dobry, ten kurczak, kalafior, znowu kurczak, tofu, ryba, kiełki, tutaj kurczak w panierce, tutaj co to jest? Pewno znowu jakieś świństwo. O nie, ryż, ryż. <laughs> Ryż, a tu co? O, jeszcze nic nie ma. Ryż zasmażany, słuchajcie, 18 zł i jecie ile chcecie. O, dynia, pierogi, mejcaj tourą, czyli boczuś, który rozpływa się w ustach. Jak widzicie, jest dużo boczku, wieprzowina rządzi w Chinach. To są ziemniaki. Ziemniaki, one są takie <laughs> półgotowe, ale też spoko. Następnie tutaj mamy fasolkę. No i co? No i przechodzimy do sekcji owoców. Proszę tutaj, o, jest ogórek, ruska pomarańcza, czyli cebula. Proszę bardzo, są takie naleśniki, można sobie je tym posmarować. Jest świetnie. O, tutaj są główne dania w tych oto kotłach. Proszę. Jakie tutaj mamy wspaniałości. Chłop sobie tutaj nabiera śmiało. No i do tego tu są takie bułki na parze, kluski na parze z różnego kalibru. No i napoje. Wszystko to 18 zł od osoby. To są Chiny.